O, dzień dobry wieczór. Andrzej Bosy, Boso i Zdrowo. Zapraszam.
Witamy w siedzibie warmińskich chłopów bosych. Zaczynamy kolejny dzień. Dzisiaj chcieliśmy poruszyć taki temat, który dosyć często jest już poruszany wszędzie, ale nie do końca może rozpatrywany w kategoriach bardziej natury niż, niż matury, bo przeważnie udajemy się do apteki, do sklepów zielarskich, ratując się przed różnymi schorzeniami, przypadłościami, ale dzisiaj taki temat związany z jednym z najważniejszych organów, można powiedzieć, którym jest wątroba. I nie chodzi mi teraz o wywiad ze mną czy, czy z kimkolwiek na temat y, tych właściwości wątroby, czy, czy problemów z wątrobą związanych, tylko jak żyć zdrowo, mieć zdrową wątrobę i cieszyć się z tego. I zioła są tym najlepszym chyba preparatem, który można użyć bez konsultacji z żadnym lekarzem, mając oczywiście rozeznanie w tych ziółkach. Więc kilka ziół, które stanowią o tym, że wątroba będzie i zdrowa, i sprawna, i będzie nam długo służyła, to są takie zioła, które generalnie mamy w zasięgu naszej przyrody tutaj warmińskiej, za darmo, nie musimy jeździć po dżunglach, po, po, po Syberii czy gdziekolwiek. Najlepszym moim zdaniem ziółkiem, które się mnoży, w tym roku też go dużo jest, to jest właśnie mniszek lekarski. Bardzo rozprzestrzeniona roślinka, której no ciężko ją z czymkolwiek pomylić, tak? Zwyczajowo nazywa się ją mleczem, co jest absolutnie nie, nie, nieporozumieniem, ponieważ mlecz to jest całkiem inna roślina. Mniszek bardzo łatwo rozpoznać, bo ma taką gwiaździstą formę liści i wyrasta tylko jako łodyżka. Na końcu jest żółty, piękny kwiatek, który zamienia się później w takie fajne, jak to w młodości nazywaliśmy, spadachrony. Tak, ponieważ nasionka są w formie takich latających właśnie spadachroników. I co ten mniszek robi? No, jest to jedna z goryczek, która dostępna w tej chwili w dużych ilościach. Używamy i korzonka, i ogonka. I ta łodyżka nadaje się rewelacyjnie do spożycia jako szparaga. Smażymy sobie jako szparagi, oliwka, troszeczkę cebulki, dorzucamy szparagi, przykrywamy, dusimy i mamy potrawę. Ale kwiatki możemy zjadać całe. I tutaj, żeby nie było, tak, to ktoś powie oj, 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 Bardzo smaczny kwiatek, bardzo dobry kwiatek, smakowo w ogóle i tak dalej. No i przede wszystkim listki, jako jedna ze skład-, jeden ze składników, na przykład pesto, sała-, e, surówki codziennej. No ale to tyle o mniszku. Chodzi bardziej o to, co ten mniszek będzie robił w tej wątrobie. Chodzi o pobudzenie wydzielenia żółci. I do tego dochodzą takie roślinki jeszcze jak goryczkowate piołun, wrotycz, bardziej może nie naszych oman, berberys. I dodając te wszystkie ziółka, ale nie na siłę, ponieważ też trzeba konsultować z samym sobą, czy w tym momencie nam to wszystko potrzebne. Więc ja robię coś takiego, że jeden dzień, jedna goryczka. Od poniedziałku do piątku stawiam sobie za zadanie, żeby raz dziennie, oprócz jedzenia tych ziół, zrobić sobie napar. Herbatkę z mniszka, jutro herbatkę z mięty, pojutrze herbatkę z wrotyczu, następnie piołunu i tak dalej, i tak dalej. I biorąc to wszystko summa summarum do kupy, nie musimy się martwić o woreczek żółciowy, gdzie nagminnie jest wycinany, co jest największą chyba zbrodnią na organizmie ludzkim. Czemu się go nie płucze? Jest bardzo fajny przepis Andreasa Moritza, płukanie wątroby i woreczka żółciowego. Trwa to bardzo no, krótko, bo to jest kilka dni picia soku jabłkowego, potem jeden dzień oczyszczenia fizycznego. I jest to przede wszystkim działanie bardzo bezpieczne. Nie spotkałem osoby, która używając tych metod oczyszczania wątroby miałaby problemy. Jest jeszcze jedno ziółko, bardzo przydatne, kiedy na wątroba troszeczkę się zbuntuje, to jest ostropest plamisty. Każdy już na pewno słyszał, wie o, czym, o tym i tak dalej, ale też jak go używać, bo sam ostropest plamisty, no, nasiona trzeba zmielić przede wszystkim i sylimaryna, która jest związkiem tym głównym, który zabezpiecza wątrobę, no raczej dużo byśmy musieli zjadać tego ostropestu, żeby ona zadziałała, więc można sobie zasuplementować samą sylimarynę, która nam bardzo by zabezpieczy ten układ wątroby, żeby nam się nie psuła. Więc wszyscy nadużywający niestety alkoholu, grubo, tłusto jedzący, smażący, pieczący i tak dalej, no powinni sobie troszeczkę folgować i raczej skłonić się ku temu. Co ja mogę więcej powiedzieć? Jak sami widzicie, w obszarze niedużych areałów ziemi możemy mieć praktycznie wszystko. Możemy mieć swój prosty jakiś sad, jakieś pszczółki tam w oddali. Tutaj oczywiście też możemy sobie na, nasadzić, narobić i tak dalej, tylko chodzi o to, żeby też pozwolić tej naturze, żeby ona sama to tworzyła. Także nie, nie kośmy tej, tej, tej trawy do gołej ziemi, żeby słońce wypalało. Zostawiajmy te zielne trawniki, gdzie wszystko sobie rośnie tak, jak powinno rosnąć, tak, w naturze. Nie musimy tego ani niszczyć, ani psuć.
Zostawmy to swojemu biegowi, tak? Czyli każda z tych roślin po coś, po coś urosła. Dlaczego tu akurat? Są takie, można powiedzieć, nie tyle przepowiednie czy legendy, że przyroda sama wybiera roślinę, którą w siedlisku ludzkim rozwija w większych ilościach. Tak się praktykuje, mówiąc tam na Białorusi, w Rosji, że jak ktoś zachoruje z domowników, wtedy dane zioło coraz bardziej się tutaj namnaża. Mając chorą wątrobę, mamy więcej mniszka, mamy reumatyzm, zaczyna się pokrzywa pokazywać, brakuje nam żelaza we krwi, znowu pokrzywa, no i kilka takich innych roślin, które można wymieniać, aczkolwiek nie chciałbym robić tutaj e, wykładu na temat roślin, bo dostępność w internecie jest tak duża, że już nie trzeba tego praktycznie rozpowszechniać. Wystarczy sobie kliknąć wątroba i dedykowane zioła. I mamy cały arsenał broni. Warto wymienić jeszcze brzozę jako roślinę, która bardzo zabezpiecza nam wątrobę. Oczywiście brzozy, sok, który pijemy wiosną, jest rewelacyjny, oczyszczający, wzmacnia diurezę, czyli oddajemy więcej moczu, oczyszczamy w tym momencie organizm. Liście brzozy są rewelacyjne do surówki. No i brzoza, słynna czaga, czyli grzyb brzozowy, który zwłaszcza w Rosji wykorzystywany jest jako naprawdę dobry lek antyrakowy, którego nalewka nazywa się befungin. Możemy sobie cały rok pić i jeść sproszkowany grzyb jako herbatę. Jest jeszcze ziółko, które wykorzystujemy czasami, może w niedużej wiedzy, to jest kolendra siewna. Silnie stymulująca wydzielanie też związków, które będą oczyszczały nam organizm z metali ciężkich. Warto ją za, no nie wiem, zaprząc do roboty w każdym posiłku, który jest surówką, gdziekolwiek, żeby ten pęczek kolendry dorzucić. Do pesto rewelacyjnie się nadaje. Zmieszana razem na przykład ze szpinakiem. O, tu mam taki fajny młody szpinaczek, rośnie sobie. Niedługo będzie można robić żniwa. Do tego rukola, do tego mm, takie listki jak natka marchewki, natka rzodkiewki, które w ogóle wyrzucamy, nie używamy tego. Liście kalarepki są rewelacyjne i sama kalarepka. No ale już nie chciałbym się rozwodzić na temat tych wszystkich ziółek i, i, i warzyw i tak dalej, ale potencjał w ziołach jest bardzo duży i warto to mieć na uwadze, nie tylko w sklepach zielarskich, ale przede wszystkim w przestrzeni dookoła nas, tak? Więc jak mamy ogródki, jak mamy jakiekolwiek kawałki ziemi, warto te zioła rozsiać, żeby rosły własnym rytmem, niekoniecznie uprawiamy. No i co więcej, starajmy się być bliżej tej natury, czyli jak najwięcej do lasu, jak najwięcej w pole.
I żeby małe dzieci zaczęły się tego uczyć. W szkole praktycznie jest zero rozmowy na temat ziół, zero rozmowy na temat jakości pożywienia. Jest pęd tylko do tak zwanego cywilizacyjnego rozwoju, ale to wszystko rośnie samo. Zobaczcie, to jest taka ładna, fajna, mała łączka, która już posiada tyle różnych ziółek. Nawiązując jeszcze do problemów wątrobowych, bardzo często no teraz ścieli się tak zwanym przysłowiowym trupem rak wątroby, tak? No jest to przypadłość niestety bardzo, bardzo niedobra, bo degraduje cały organizm. Jak, jak wiemy, fabryką jest wątroba. Wszystkie, wszystkie procesy, które zachodzą w wątrobie, są bardzo potrzebne dla organizmu. Więc są jeszcze takie zioła jak widłak goździsty, który rewelacyjnie sprawdza się przy raku wątroby, tak? Konopia, czyli nasza rodzima, w cudzysłowie, marihuana. Także pozostałe inne goryczki mają też duży wpływ na to, więc są takie zioła jak lukrecja, oman, ale mówię, ja nawiązuję do tych naszych tutaj, czyli widłak goździsty, mniszek lekarski, piołun, wrotycz. Są to też goryczki, które powodują, że mamy dużo większe potencjały później antywirusowe i też antypasożytnicze. Tak jak wiemy, wrotycz, który staje się powoli zakazany w tym naszym środowisku, jest jednym z lepszych ziółek, dzięki którym możemy sobie poprawić ten nasz stan. No i cóż, natura, przyroda, ale coś dla ciała też się należy. O. Także pozdrawiam wszystkich. A i zapraszam do naszej siedziby tutaj na dobrą strawę zielno, <laughs> owocowo, jak będą owoce, grzybowo, no i taką ogólną. Pa, pa. Do następnego razu.